Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, dziewiątego maja. Posłuchajcie fragmentu z Dziejów Apostolskich. Paweł opuścił Ateny i przybył do Koryntu. Znalazł tam pewnego Żyda imieniem Akwila, rodem z Pontu, który z żoną Pryscyllą przybył niedawno z Italii, ponieważ Klaudiusz wysiedlił z Rzymu wszystkich Żydów. Przyszedł do nich, a ponieważ znał to samo rzemiosło, zamieszkał u nich i pracował. Zajmowali się wyrobem namiotów. A co szabat rozprawiał w synagodze i przekonywał tak Żydów, jak i Greków. Kiedy Sylas i Tymoteusz przybyli z Macedonii, Paweł oddał się wyłącznie nauczaniu i udowadniał Żydom, że Jezus jest Mesjaszem. A kiedy się sprzeciwiali i bluźnili, otrząsnął swe szaty i powiedział do nich: Krew wasza na wasze głowy. Ja nie jestem winien. Od tej chwili pójdę do pogan. Odszedł stamtąd i poszedł do domu czciciela Boga, niejakiego Tycjusza Justusa. Dom ten przylegał do synagogi. Przełożony synagogi, Kryspus, uwierzył w Pana z całym swym domem. Wielu też słuchaczy korynckich uwierzyło i przyjmowało wiarę i chrzest. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwraca pierwsze zdanie. Paweł opuścił Ateny i przybył do Koryntu. Święty Paweł nie znalazłby się w Koryncie, a później w następnych miejscach, gdyby nie opuścił tego miejsca, w którym był wcześniej. Jest potrzebna nam taka zdolność do zostawiania pewnych rzeczy. Jeśli chcemy pójść dalej, trzeba czasami zostawić pewne sprawy, rzeczy, okoliczności, też czasem relacje, żeby pójść dalej. W przeciwnym razie, jeśli człowiek nie będzie miał tej zdolności opuszczenia, zostawienia, to nie pójdzie dalej. To nie będzie się rozwijał, nie będzie rozwoju. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.